Kolejny sezon w Bogatyńskim Ośrodku Kultury ponownie pełen atrakcji. To, na co warto zwrócić uwagę, to koncerty gwiazd w Bogatyni.
Dzieje się w kwietniu i w maju zresztą też, ale od kwietnia zaczniemy. 18 kwietnia, najbliższy czwartek, to kolejna wizyta bardzo lubianego w Bogatyni Teatru Komedia, tym razem ze spektaklem Psychoterapia, czyli seks w życiu człowieka. Oba tematy wydają się bardzo ciekawe, zarówno ten psychoterapeutyczny, jak i ten dotyczący seksu w połączeniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W najbliższy czwartek o godzinie 19 spektakl u nas w Bogatyńskim Ośrodku Kultury. Bilety w cenie 100 zł można jeszcze nabywać zarówno w kasie, do samego spektaklu, czyli niemal do godziny 19, jak i na stronie kupbilecik.pl. To zapraszam. W tym komediowym klimacie będziemy zbliżali do najbliższego weekendu. 20 kwietnia to 41. już tak zwany turniej łgarzy. Turniej małych form satyrycznych w takiej pełnym brzmieniu, potocznie i tak w Bogatyni wszyscy go znamy, turniej łgarzy. 41. edycja, o godzinie 16 startujemy. Bilety w cenie 60 zł do nabycia również zarówno poprzez kupbilecik.pl, jak i w kasie. Dziś, jutro, pojutrze, w dniu koncertu, czyli w sobotę również. Gwiazdą tegorocznego turnieju Łgarzy kabaret Jurki. Prowadzi oczywiście Artur Andrus, to też już jakby na stałe wpisany w Bogatyni i w turnieju Łgarzy. No i cztery kabarety, które będą startowały w turnieju. U nas na stronie można zobaczyć, któż będzie o miano króla Łgarzy rywalizował. Później 22 kwietnia, to najbliższy poniedziałek, kolejna sensoplastyka, tym razem zatytułowana Na straganie. Dzieci będą bawiły się wśród warzyw, owoców i takiego straganowego klimatu. Każda sensoplastyk, którą organizujemy, jest w ramach projektu Nie stój z boku, wejdź do boku, którego mecenasem kultury jest PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. I to zarówno ta najbliższa sensoplastyka, jak i te wszystkie, które miały miejsce w tym roku, czyli sensoplastyka wielkanocna, sensoplastyka indiańska. To wszystko również też w ramach projektu i we współpracy z PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. To był 22, 23 kwietnia. Kolejne z wydarzeń, na które zapraszamy, na godzinę 19. Bardzo duże wydarzenie muzyczne. Ray Green zagości w Bogatyni. To jest muzyk, który kontynuuje wielkie dzieło Carlosa Santany i zapraszamy bardzo gorąco. To, co powinno też zachęcić mieszkańców naszej gminy do bycia na tym koncercie, to to, że Szymon Justyński, muzyk z Bogatyni, jest w całym turze, bo oni jeżdżą po całej Europie z tym koncertem i goszczą również w Bogatyni. I nie ukrywam, że również dzięki temu, że Szymon pomógł, aby tak wielki muzyk pojawił się u nas, to mamy taką możliwość. 23 kwietnia, godzina 19, bilety w cenie 50 zł do nabycia Te same platformy, czyli zarówno w kasie, jak i kupbilecik.pl. To był 23, później 25 kwietnia, czyli czwartek za tydzień. Kolejny koncert z cyklu Atena na bis. Tutaj zanim powiem kto, to też powiem, że to oczywiście w ramach projektu Nie stój z boku, wejdź do boku, którego mecenasem kultury jest PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. Cały projekt Ateny na bis zresztą jest tak realizowany, a najbliższą artystką, która zagości, jest Bożena Mazowiecka. Jest to no, w Bogatyni artystka znana zarówno z występów scenicznych, jak i z tego, że była dyrektorem tutaj w Ośrodku Kultury. Aktualnie jest dyrektorem Biblioteki Publicznej, ale realizuje się muzycznie i ten koncert jest w ramach takiego projektu The Voice Senior, bo w tegorocznej edycji Bożena miała okazję występować. Bilety w cenie 30 zł standardowo w przypadku koncertu Atena na bis. Tutaj w kasie te bilety już można kupować, także zapraszam. To jest kwiecień, no ale maj zaczyna się od bardzo mocnego uderzenia. Jeżeli nie macie planów na majówkę, to tak naprawdę już możecie je mieć razem z nami. No bo 4 maja bardzo duże wydarzenie muzyczne u nas, koncert grupy Da Pistols, przed Da Pistols Paprika Korps, czyli będziemy mieli naprawdę poplątanie gatunków muzycznych, bo to będzie zarówno dub, będzie ska, będzie reggae, będzie hip-hop, będzie techno i to wszystko w jednym miejscu w ciągu kilku godzin. Także zapraszamy bardzo gorąco. 100 zł bilety w przedsprzedaży i kup bilecik, i nasze kasy. W dniu koncertu 120 zł i nie ukrywam, że spodziewamy się, że w dniu koncertu ten natłok tych widzów będzie największy. To lepiej chyba się zabezpieczyć i kupić te bilety wcześniej, no bo sala też ma swoje ograniczenia, a liczymy na to, że na pełnej sali będziemy jakby bawili się razem z Da Pistols i z Paprika Korps. No i bardzo duże wydarzenie, na które też cały rok tak naprawdę czekamy i cały rok pracujemy. Już możemy ogłosić, 25 maja, to będzie sobota, koncert w ramach corocznego Dnia Działacza Kultury. W tym roku udało nam się zakontraktować naprawdę świetnego artystę, zagości w Bogatyni Igo, artysta, który aktualnie naprawdę jest na wielkim topie i który zapełnia salę, zapełnia halę w Polsce. Fajnie, że będzie w Bogatyni. 130 zł kosztuje bilet. Już je można również kupować poprzez kupbilecik.pl, jak i w naszych kasach. Na ten moment rozchodzą się jak tak zwane świeże bułeczki, także też myślę, że im szybciej, tym lepiej, bo tutaj raczej też mamy gwarancję tego, że w przededniu koncertu tych biletów po prostu już nie będzie. Im szybciej, tym lepiej, a szykuje się mega wielkie i muzyczne, i wizualne wydarzenie.